Witaj, z tej strony Mikołaj Lech. Prowadzisz sklep internetowy bądź handlujesz na Allegro. No teraz musisz jakoś przedstawić swoim klientom swój asortyment. Oczywiście najprościej byłoby wykorzystać do tego zdjęcia i opisy produktów bezpośrednio ze strony producenta. Tutaj może pojawiać się jednak takie pytanie, czy to będzie zgodne z prawem i czy nie narazisz się na jakieś problemy prawne. No i właśnie odpowiedź na to pytanie znajdziesz w tym nagraniu, choć muszę Ci powiedzieć, że sprawa wcale nie jest taka oczywista. Do przygotowania tego nagrania tak naprawdę zainspirowała mnie historia jednego z moich klientów. Przytoczę może tą historię w całości, bo mam wrażenie, że wiele osób postępuje tutaj bardzo podobnie. Otóż ten przedsiębiorca prowadził sklep internetowy, powiedzmy, że dotyczyło to zabawek. Towarów miał naprawdę setki i legalnie kupował je po prostu w cenach hurtowych od oficjalnych dystrybutorów, ale po prostu za zachodnią granicą. Z tego powodu był po prostu przekonany, że do ich promocji może legalnie wykorzystywać zdjęcia i opisy, które ściągał bezpośrednio ze strony producenta. Niewątpliwie było to dla niego wygodne, oszczędzał tym dużo czasu i pieniędzy. No, nie musiał po prostu inwestować w całe masy materiałów, wystarczyło, że skopiował je ze strony producenta. Problem w tym, że po kilku miesiącach dostał pismo z takiej kancelarii prawnej reprezentującej bezpośrednio tutaj producenta. I w tym piśmie zarzucano mu po pierwsze czyny nieuczciwej konkurencji, po drugie to, że naruszył po prostu prawa autorskie do zdjęć i opisów produktów oraz że naruszył prawa ochronne do zarejestrowanych znaków towarowych na terenie całej Unii Europejskiej. I tak naprawdę dla mojego klienta to był prawdziwy szok. Oczywiście nie wchodząc w szczegóły, czy faktycznie wszystkie z tych zarzuconych czynów były tutaj faktycznie naruszeniem prawa, jedno było pewne. Ten przedsiębiorca do promocji swoich towarów wykorzystywał materiały, których nie był autorem. I zrób sobie teraz taki szybki rachunek sumienia i odpowiedz, czy prowadząc sklep internetowy sam nie postępujesz podobnie. Mam takie wrażenie, że to jest naprawdę cały czas powszechna praktyka. A każdy przedsiębiorca, którego staram się wyciągać z tego typu problemów, tłumaczy później, że no przecież dlaczego to ma być naruszeniem prawa, skoro wszyscy tak robią. No tak, ale duże marki od czasu do czasu z tym walczą. Może się okazać, że prędzej bądź później będziesz musiał po prostu mieć na głowie tych prawników producenta i to będzie problem. Być może myślisz, że no teraz zadajesz sobie takie pytanie, dlaczego producent miałby robić tobie jakiekolwiek problemy? No w sumie to powinien być ci wdzięczny, w końcu kupujesz jego produkty, aby później odsprzedawać je dalej. Oczywiście tak, ale pamiętaj, że producent może być różną politykę w zakresie tej sprzedaży. Tak naprawdę duże firmy, które działają na skalę międzynarodową, często prowadzą sprzedaż poprzez swoich oficjalnych dystrybutorów w każdym kraju. I wiąże się to również z tym, że mają pewną określoną politykę cenową. Ten sam towar w różnych krajach może mieć inną cenę. I jeszcze kilka lat temu w Anglii można było dużo taniej kupić elektronikę niż w Polsce. I firmy sprowadzające do Polski urządzenia tego typu tak naprawdę psuły interesy lokalnego dystrybutora. No, choć na rynek wprowadzały towar tańszy, oficjalny dystrybutor niewiele mógł zrobić. Tego typu działanie, pod pewnymi oczywiście warunkami, jest jak najbardziej legalne. Musisz uważać na to, Jak oznaczasz wprowadzony towar na rynek? Jeżeli popełnisz jeden z błędów, o których za chwilę Ci powiem, to najpewniej złamiesz prawo i będziesz miał z tego tytułu problemy. W takiej sytuacji producent lub jego oficjalny dystrybutor może zdecydować się nawet na to, żeby Cię pozwać. Po pierwsze, pamiętaj o tym, że zdjęcia i opisy produktów mogą być chronione prawami autorskimi. No i w tym miejscu należy zacząć od tego, aby odpowiedzieć sobie na pytanie, czy w danym przypadku mamy do czynienia w ogóle z utworem, czy nie. Okazuje się, że nie każde zdjęcie i nie każdy opis produktu będzie chroniony prawem autorskim. To wszystko należy przeanalizować. Utworem będzie jedynie to, w czym odbija się, jak to się mówi, przejaw działalności twórczej o takim indywidualnym charakterze. Czyli w takim zdjęciu czy w takim opisie musi odcisnąć swoje piętno twórca. Jak się pewnie po prostu domyślasz, czasami bywa to trudne do wyłapania. Podam Ci prosty przykład. W 2015 roku poleciałem z przyjaciółmi do Hongkongu. No i będąc w nocy w Zatoce Wiktorii, zrobiliśmy przepiękne zdjęcie panoramy miasta. Wygląda w ten sposób. No i teraz pytanie, czy przysługują mi prawa autorskie do tego zdjęcia? No, moim zdaniem nie. Tego wieczoru tysiące innych turystów zrobiło praktycznie identyczne zdjęcie. Staliśmy dokładnie w tym samym miejscu. No i tak naprawdę jedyne, co musieliśmy zrobić, to wyciągnąć aparat, telefon i zrobić zdjęcie. Nasza działalność twórcza nie miała tutaj absolutnie indywidualnego charakteru. Co innego, gdybym na przykład czekał na odpowiedni układ płynących łodzi i zrobił zdjęcie, będąc na jakimś budynku, żeby po prostu cały kadr był zakomponowany. Na koniec powinienem posiedzieć kilka godzin w Photoshopie i w domu obrobić to zdjęcie tak, aby odcisnąć swoje piętno twórcze w tego typu zdjęciu. I zdecydowanie wtedy myślę, że do obrony byłoby to, że to moje zdjęcie jest chronione prawem autorskim i przysługują mi do tego zdjęcia prawa wyłączne. Jeżeli chcesz wykorzystać zdjęcia i opisy produktów od producenta, no to w pierwszej kolejności musisz ocenić, czy w tym przypadku masz do czynienia z utworami. Jeżeli tak, to komuś przysługują do nich prawa autorskie. Nie możesz tak bez zgody publikować tych materiałów na swojej stronie internetowej, bo narazisz się na problemy. Jeżeli nie wiesz, jak zinterpretować Twoją sprawę, to po prostu się do mnie odezwij. W ramach takich telefonicznych porad prawnych pomagam bardzo często właścicielom sklepów internetowych tak ułożyć ich ofertę, aby mogli się czuć tutaj absolutnie bezpiecznie. Jeżeli chcesz skorzystać z cudzych zdjęć i opisów, no to pamiętaj, że jest artykuł 17 ustawy Prawo autorskie, który mówi, że jeżeli ustawa nie stanowi inaczej, to twórcy przysługuje wyłączne prawo do korzystania z utworu i rozporządzania nim na wszystkich polach eksploatacji oraz do wynagrodzenia za korzystanie z utworu. I profesjonalne zdjęcia produktów od producenta najczęściej wykonywane są przez profesjonalnych grafików po prostu w jakimś studio. Fotograf używa w tym celu wysokiej klasy sprzętu, ustawia oświetlenie. Generalnie godzinami później siedzi, edytuje te wszystkie zdjęcia, aby końcowy efekt jego pracy przedstawiał zdjęcie produktowe, które tak naprawdę jest świetnym materiałem do sprzedaży, który może być chroniony prawem autorskim. Producent, który zamawia taką sesję, oczywiście musi za to zapłacić, tak więc będzie też zdeterminowany do tego, aby nikt nie korzystał z efektów, za które on zapłacił. Z drugiej jednak strony wyobrażam sobie taką sytuację, że To samo zdjęcie, czy te same produkty będą obfotografowane przez trzy różne studia, w których pracują tacy sami profesjonaliści. I teraz pytanie, czy jakbyśmy to zlecili trzem różnym studiom, to czy te zdjęcia finalne, te zdjęcia tych produktów będą się od siebie zdecydowanie różnić? No moim zdaniem nie, one będą wyglądały bardzo podobnie, więc tutaj myślę, że mamy taki punkt zaczepienia, że jeżeli trzy różne osoby <laughs> zrobią zdjęcia, które wyglądają bardzo podobnie, to może one w ogóle nie są chronione prawem autorskim. No to jednak będzie rozstrzygał sąd. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy z tego, że również opisy produktów mogą być chronione tym prawem autorskim. Wszystko oczywiście zależy od konkretnego przypadku. Pamiętaj jednak to, co tak naprawdę powiedział sąd w jednym z wyroków. Otóż sąd w zakresie takich prostych informacji wskazał, że utworem w rozumieniu tej ustawy o prawie autorskim może być kombinacja wykorzystująca dane powszechnie dostępne pod warunkiem, że ich wybór, segregacja i sposób przedstawienia ma znamiona oryginalności. I w kontekście tego, co powiedziałem, może się okazać, że umieszczenie w swoim sklepie długiego opisu produktu to po prostu skorzystanie z utworu, do którego prawa autorskie ma producent. Choć dane techniczne dotyczące na przykład kamery są powszechnie dostępne, to już ich zebranie w całość, poszeregowanie i przedstawienie na przykład w formie tabelki może być utworem chronionym prawem autorskim. Czyli skopiowanie całej tabelki zawierającej 100 danych może być złamaniem prawa, ale już wybranie kilka najważniejszych parametrów moim zdaniem jest dozwolone. Z drugiej strony mamy również teksty typowo sprzedażowe pisane przez copywriterów. Takie osoby wyraźnie są w stanie pewne rzeczy opisywać, na przykład kamery są w stanie opisywać smakami, zapachami. Mogą budować umyślnie obrazy, gdzie na przykład chodzimy rano po trawie, która jest pełna rosy i to wszystko po to, abyśmy sensorycznie więc wręcz doświadczali tego produktu, który ma być sprzedawany. No i kopiowanie takich opisów może również naruszać prawa autorskie. No, prowadząc sklep internetowy powinieneś również tak przygotować ofertę, aby nie łamać prawa do zarejestrowanych znaków towarowych. Co do zasady, jeżeli legalnie kupiłeś towar, no to przy sprzedaży możesz posługiwać się tym znakiem towarowym. Ważne jednak, aby używanie tego znaku było tak zwane zgodne z uczciwymi praktykami w przemyśle i handlu. Co to oznacza? Otóż używając takiego znaku towarowego nie powinieneś wywoływać wrażenia, że pomiędzy Twoim sklepem a producentem występują jakieś szczególne związki gospodarcze. No i złamaniem prawa będzie nadmierne eksponowanie znaków towarowych, na przykład w postaci jakiegoś wielkiego baneru na stronie internetowej, wielkiej reklamy czy wielkiego logo danego producenta. No i zgodne z prawem jest posługiwanie się cudzym znakiem towarowym jedynie w celach informacyjnych, czyli aby wspomagać sprzedaż tego produktu. No i na ten temat pisałem na moim blogu, do którego link, mam nadzieję, właśnie powinien Ci się pojawić. W końcu po trzecie, prowadząc sprzedaż musisz uważać, aby nie narazić się na zarzut dokonywania czynów nieuczciwej konkurencji. Niewłaściwie oznaczając towary, możesz stworzyć takie mylne wrażenie, podobnie jak przy tych znakach towarowych, że między Tobą czy między Twoim sklepem a producentem są jakieś powiązania gospodarcze.
No i przykładowo otwierasz sklep internetowy. Aby wyglądać na profesjonalistę, kopiujesz wtedy zdjęcia i opisy bezpośrednio ze strony producenta. Eksponujesz również jego znaki towarowe, znaki, które być może cieszą się renomą. No i dzięki temu wyglądasz na naprawdę porządnego przedsiębiorcę i nie oszukujmy się, niejako grzejesz się w cieple tych rozpoznawalnych marek. Niestety dla Ciebie takie działanie najprawdopodobniej będzie uznane za niezgodne z prawem. Po prostu swoim postępowaniem sugerujesz wysoką jakość swojego przedsiębiorstwa i bazujesz na pozytywnych skojarzeniach ze znanymi markami. To nie o to chodzi, żebyś czerpał po prostu te nienależyte korzyści z rozpoznawalności innych firm. Jeżeli zaliczysz spektakularną klapę lub zaczniesz po prostu oszukiwać tych klientów, no to uderzy to w renomę tych znanych marek. I teraz, jeżeli chcesz działać całkowicie legalnie, zgodnie z prawem, no to musisz stosować się moim zdaniem do takich trzech podstawowych zasad. Po pierwsze, zadbaj o to, abyś dostał pisemną zgodę na korzystanie ze zdjęć bądź opisów produktów bezpośrednio od producenta. To właściwie rozwiązuje wszelkie ewentualne problemy, ponieważ jeżeli masz zgodę albo producent wyraźnie wyraził zgodę na korzystanie z tych materiałów, to działasz legalnie. Faktycznie część producentów może być szczerze zainteresowana tym, aby współpracujące z nim sklepy zwiększały swoją sprzedaż. Na pewno pomogą w tym dobrej jakości materiały reklamowe i przynajmniej część przedsiębiorców chętnie się na to zgodzi. Z informacji od moich klientów wiem, że nawet część udostępnia takie materiały reklamowe dla innych osób. Po drugie, musisz ostrożnie używać cudzych zarejestrowanych znaków towarowych. Czasami producenci oferują swoje towary, tak jak mówiłem, tylko przez oficjalnych dystrybutorów. No i Twoja działalność de facto, nie oszukujmy się, psuje im rynek. Miej więc świadomość, że wykorzystają ci oficjalni dystrybutorzy każdą okazję, żeby z Tobą walczyć. Po trzecie, najlepiej stwórz własne zdjęcia i własne opisy produktów. O tym rozwiązaniu wiele osób po prostu zapomina, a ono tak naprawdę eliminuje całkowicie problemy z tematem tych praw autorskich. Niestety wymaga w wielu przypadkach sporego wysiłku. Przy małym sklepie jesteś w stanie zrobić kilkadziesiąt, kilkaset zdjęć produktów, co jednak w sytuacji, kiedy tych produktów masz kilka tysięcy, no i do tego wypadałoby zrobić własne opisy produktów. Może więc okazać się, że działanie całkowicie legalnie czy działanie zgodne z prawem narazi Cię na duże koszty. I chyba to jest głównym powodem, dlaczego te sklepy korzystają z cudzej twórczości. Ograniczając koszty, mogą obniżyć po prostu cenę produktu. Na koniec powiem jeszcze, że często spotykam się z sytuacją, że oficjalny polski dystrybutor próbuje zablokować sprzedaż konkurencyjnego sklepu internetowego i pomagałem tak naprawdę już w kilkudziesięciu tego typu sprawach. Zawsze pojawiają się, mam wrażenie, te same zarzuty, czyli naruszenie praw autorskich, naruszenie prawa do znaków towarowych, czy te czyny nieuczciwej konkurencji. No i osoby, które nie miały nigdy do czynienia z prawnikami, po prostu przez takie pisma <laughs> są zastraszane, te pisma bardzo mocno je stresują. W większości przypadków te zarzuty są bezpodstawne i dystrybutorzy chcą po prostu zastraszyć swoją konkurencję, Często wystarczy kilka zmian, kilka drobnych zmian w ofercie takiego sklepu, aby wytrącić przeciwnikom argumenty z ręki. Jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak przygotować ofertę, aby wszystko było całkowicie legalne, no to po prostu się do mnie odezwij. Kontakt do mnie znajdziesz bezpośrednio na moim blogu. No i z mojej strony to już wszystko. Bardzo dziękuję Ci za uwagę. Mam nadzieję, że te wszystkie informacje przydadzą Ci się, że uda Ci się uniknąć problemów, z którymi tutaj spotykają się moi klienci. Natomiast przypominam Ci, że jeżeli chcesz być na bieżąco z tym wszystkim, co tutaj mówię, to koniecznie subskrybuj mój kanał. Swoją wiedzą dzielę się również w ramach mojego podcastu. Podcast to taka audycja dźwiękowa, którą możesz za darmo słuchać na przykład na swoim telefonie. Wystarczy, że ściągniesz jakąś aplikację do odsłuchiwania podcastów i wpiszesz tam jedynie frazę prawna ochrona marki. Dziękuję, że byłeś ze mną do końca. Do zobaczenia. Cześć.